W dwa tysiące czterdziestym pierwszym roku, po zamknięciu wyłomów na Bałtyku, dwa polskie Jaegery Orzeł Biały i Smok Wawelski wyruszyły na zachód, ponieważ sytuacja na Atlantyku zaczynała przerastać możliwości obronne tamtych krajów. W Polsce kończono zaś budowę pierwszego Jaegera Mark siedem o kodowej nazwie Zawisza Czarny. Miał on być przełomowym robotem, który przesunąłby szalę zwycięstwa na stronę ludzi. Jego projekt został opracowany na Politechnice Krakowskiej przez czołówkę badaczy, którymi zarządzał profesor Janusz Cegielski, a za wykonanie była odpowiedzialna specjalnie powołana jednostka w Hucie Sędzimira w Krakowie. Jaeger ten w pozycji wyprostowanej osiągał sto jeden metrów wysokości i ważył pięćdziesiąt cztery tysiące ton. Został wykonany z prototypowego stopu Eternium, które według przeprowadzanych testów było znacznie wytrzymalsze, a zarazem lżejsze od metali, z których zbudowany był Orzeł Biały. Dodatkowo materiał ten umożliwiał zastosowanie przełomowych technologii. Zawisza Czarny posiadał bowiem niezwykle zaawansowane maskowanie, które pozwalało mu stać się praktycznie niewidzialnym dzięki odpowiedniemu załamywaniu promieni słonecznych. Potrafił on również zmieniać kolory swojego poszycia. W walce był zazwyczaj cały czarny, jednak na paradach i uroczystościach przybierał on biało-czerwone barwy. Jego wyposażenie i wygląd nawiązywało do średniowiecznych rycerzy. Posiadał między innymi elektromagnetyczną tarczę, która mogła zwiększać swoje rozmiary, broniąc użytkownika przed silnymi atakami fizycznymi. W prawej ręce zazwyczaj dzierżył również miecz molekularny, który wysuwał się z przedramienia i mierzył blisko trzydzieści metrów długości. Był wykonany z tego samego stopu metali i gdy Zawisza wyprowadzał nim atak, mógł z łatwością przecinać wrogie potwory alei drapacze chmur, gdy do walki dochodziło w centrum miasta. Z linii produkcyjnych zszedł pierwszego stycznia dwa tysiące czterdziestego drugiego roku i kilka dni później wyruszył już do Wielkiej Brytanii. Do Londynu zbliżał się bowiem pierwszy kaiju kategorii siódmej, zwany Anihilatorem. Stolica Anglii była w tamtym momencie pozostawiona bez obrony, ponieważ angielski Jaeger Mark sześć Król Artur wspierał obronę Portugalii, która była atakowana przez kilka pomniejszych potworów kategorii piątej. Zawisza Czarny stanął naprzeciw swojego rywala naprzeciw mostu Tower Bridge. Olbrzym przypominał olbrzymią kałamarnicę i mierzył ponad sto pięćdziesiąt metrów wysokości. Polski Jaeger, trwając w trybie kamuflażu, zaatakował rywala celnym uderzeniem miecza w plecy potwora, rozcinając tym bestię i poważnie raniąc. Następnie dzięki swojej ogromnej tarczy parował ciosy olbrzymimi mackami, tnąc je i zadając kolejne obrażenia przeciwnikowi. Nikt nie spodziewał się, że prototypowy Jaeger okaże się tak skuteczny przeciwko temu gigantowi. Finalnie Zawisza, wykorzystując swoją szybkość, wyskoczył w powietrze i trzymając miecz w obu rękach, zadał ostateczny cios Anihilatorowi, który legł, niszcząc parlament i okoliczne budynki. Był to jednak dopiero początek zmasowanej inwazji i nie zapowiadał tragicznych wydarzeń, które miały miejsce rok później. Jeśli chcesz posłuchać dalszej historii polskich Jaegerów, napisz w komentarzu hasło Zawisza Czarny. Tymczasem trzymaj się, cześć!